Minus dwanaście stopni, a my właśnie przygotowujemy się do ocieplenia poddasza tego domu za mną. Planujemy to wykonać jednego dnia. Mamy pięćdziesiąt metrów w części użytkowej, grubość dwadzieścia pięć centymetrów, część strychowa, y, grubość dwadzieścia centymetrów. Dowiecie się z tego filmu, jak przygotować poddasze, żeby można było je ocieplać w takich warunkach, bo jest to wykonalne, jest to zgodne z technologią. Zapraszam do oglądania materiału. Jesteśmy właśnie na poddaszu. Budynek, który dzisiaj ocieplamy, to Foxtrot z firmy Extradom. Fajna, nowoczesna bryła, sto siedemdziesiąt metrów w sumie z garażem powierzchni użytkowej, także bardzo fajny dla cztero-pięcioosobowej rodziny budynek. Tak jak widzicie, jest na nim pełne deskowanie, czyli na krokwiach deska, na desce jest membrana wysokoparoprzepuszczalna. Od razu mamy tutaj też pewne niedociągnięcie, mały błąd, który należało zawsze by wcześniej wyeliminować. Jednak inwestor tego nie zdąży wykonać. Działa tutaj sam podczas swojego urlopu. A mianowicie, zauważcie, że tutaj glify do obrobienia pianą. Tu mamy już miejsce na płytę kartonowo-gipsową. W to miejsce wkładamy naszą płytę, dopianowujemy te, te okno, wyjmujemy i mamy idealną przestrzeń do, do wsadzenia późniejszej płyty karton gips. Tutaj na dole natomiast deska jest za wysoko wysunięta na około trzy centymetry. W tym wypadku rozwiążemy to tak, że dopianujemy to do, do tych właśnie dwóch do trzech centymetrów. Inwestor będzie musiał później wyciąć tą deskę. No idealnie było zrobić to wcześniej, ale właśnie no, nie zdążył. Inwestor będzie musiał wyciąć to wcześniej i uzupełnić to po prostu pianką, tak? My naszą pianę poprowadzimy do tego miejsca, żeby zachować właśnie tą, tą przestrzeń. Na pewno zauważyliście, bo praktycznie to jest pierwsza realizacja od roku, gdzie mamy już położoną wełnę na suficie. I dlaczego jest tu akurat wełna, dlaczego cały dach pianą? Ogólnie piana przyklei się do deskowania, mamy najszczelniejsze, najpewniejsze, najpewniejszą izolację, najbardziej skuteczną. Na suficie natomiast inwestor już wcześniej kupił sobie wełnę w dobrej cenie, wkłada ją sam, dlatego te koszta też są nieznaczne. Wełna będzie też w strefie ciepłej, tak? Także tutaj ta wełna będzie funkcjonować bardzo, do, bardzo dobrze, bo ogranicza nam dostawanie się ciepłego powietrza na zewnątrz, czyli zmniejszamy kubaturę do ogrzewania. Jeśli wełna jest w strefie ciepłej, czyli od góry mamy też pianę na strychu, to nie, nie zachodzi już nie takie wykraplanie, tak jakby to było przy nieocieplonym strychu. Zauważcie też, że rekuperacja raz, że będzie pod odcieplonym strychem, druga sprawa będzie pod tą wełną, yy, czyli w strefie ciepłej. Jest to zrobione bardzo dobrze, także niwelujemy straty, niweluje, niwelujemy jakieś wykraplanie w, właśnie w tej wentylacji. Słuchajcie, jesteśmy teraz na strychu, na stryżku. Jest to część nieużytkowa, nieogrzewana, ale jeśli nie macie garażu, wiem z doświadczenia, że jest bardzo przydatna, także inwestor zadecydował, że ten dach tutaj będzie również ocieplony grubością dwadzieścia centymetrów. Nasz standard, jaki proponujemy, to jest od dwudziestu do piętnastu centymetrów. Tutaj mamy tą górną opcję. Zauważcie, że na zewnątrz mamy minus dwanaście stopni, a to obecnie stoję na samej bluzie. Mamy około czternastu stopni, gdyż bu-, gdyż budowa jest ogrzewana. Do-, dorzuciliśmy też naszą nagrzewnicę, także trochę powiem o tym, te, o tym, jak to wcześniej wspomniałem, jak przygotować taką budowę podczas mrozów, żeby prace były wykonane zgodnie z technologią i zaleceniami producenta. I zobaczcie teraz, coś co jest na każdym strychu, Mianowicie ten wyłaz dachowy, czyli jest to zimne okno wyłazowe przeznaczone do nieogrzewanych strychów, ale z doświadczenia wiemy, że tutaj będzie panować temperatura około dziesięć do piętnastu stopni na plusie w warunkach takich zimowych jak dzisiaj. I zauważcie od razu, że ten wyłaz już jest zamarznięty, tak, od wewnątrz. To jest po prostu lód, a przy temperaturze trochę wyższej niż dzisiaj ten, ta woda będzie się roztapiała, będzie powodowała, że będzie ściekało i będzie mogło to wszystko pleśnieć. Znaczy to na pewno będzie pleśniało, tak? Także trzeba to zabezpieczyć przed taką różnicą temperatur i można wstawić tu w tą skrzynkę później po naszym ociepleniu na jakiś kawałek styropianu, przygotować jakiś materiał izolacyjny, który że zaślepi to okno. I druga sprawa, która jest bardzo ważna, żeby, że to będzie spełniało swoją funkcję, a mianowicie tutaj ta piana nie będzie zabudowana, a promieniowanie U V może ją uszkadzać, znaczy na pewno będzie ją uszkadzało, także zabudowa tego okna, zaślepienie izolacją zapewni nam to, że ta piana też nie będzie degradowała. No i oczywiście nie musicie jej zabudowywać, no bo to jest też znaczny koszt i, i to jest koszt y, nawet zbędny, tak, przy takim y, strychu. Druga sprawa, komin, tak. Y, nie jest to komin wentylacyjny, jest to komin spalinowy. Na dole mamy kominek, kozę, która jest właśnie rozpalona. W tym momencie ten komin delikatnie się nagrzewa. Zawsze powinno się materiałem niepalnym izolować te najbliższe części. Tutaj pomiędzy tymi wymianami krokwiami będzie ułożona wełna. Z tej strony nie będziemy dojeżdżać do końca pianą, a mianowicie zostawimy przestrzeń około dziesięć centymetrów na dołożenie materiału niepalnego, czyli wełny. Ogólnie z takim kominem dzieje się tylko problem, jeśli sadza wewnątrz się zapali, bo od samego kominka takich temperatur nie uzyskamy, żeby mogło to zagrozić czemukolwiek, ale przy paleniu sadzy uzyskuje się temperaturę ponad tysiąc stopni, także taki komin może już popękać i stanowić realne zagrożenie. Także zwraca, zwracamy na to uwagę. Tutaj mamy niedokończoną pracę inwestora, czyli ucięta rura odpowietrzająca kanalizację. Ze względu na pogodę na zewnątrz nie można było zamontować kominka odprowadzającego wentylacyjnego to, tą rurę i tego połączyć. Inwestor chciał ten większy kawałek, około pół metra na pół metra, zostawić niedopianowanym, ale po uzgodnieniach doszło do tego, że wypianujemy to wszystko, rura będzie zabezpieczona i najprościej będzie w późniejszym czasie zamontować ten kominek, wywiercić otwór, zobaczyć, w którym miejscu on wychodzi, wyciąć precyzyjnie pianę, zamontować przedłużenie i połączenie tej rury, ewentualne małe ubytki uzupełnić pianką. W innym przypadku trzeba byłoby to wszystko uzupełniać wełną, styropianem bądź pianką pistoletową. Wszystkie te materiały nie do końca nadają się do pełnej izolacji tego dachu, gdyż no, nie są one odpowiednio paroprzepuszczalne, będzie mogła tam wykraplać się wilgoć Najlepiej jest to zrobić naszą pianą otwartokomórkową, wtedy te deskowanie mamy pewność, że jest dobrze ocieplone, jest to materiał dedykowany, paroprzepuszczalny i nic tam złego nie będzie się działo. Temat kolejny, który jest zawsze praktycznie, jeśli chodzi o dach dwuspadowy, jeśli to nie jest koperta, czyli ściany szczytowe. Zawsze walczymy o to, żeby inwestorzy mieli odpowiednią izolację pomiędzy ścianą a dachem, gdyż od tego dachu te zimno nam wnika w ścianę i później wychładza, tu są, pojawiają się liniowe mostki termiczne. Tu jest to ocieplone, ale nie do końca dobrze. Wiemy, że inwestor kupił ten dom już w stanie surowym, także nie miał wpływu na, na, na taką izolację. Tu mamy około pięć centymetrów tego styropianu, także jest go trochę za mało. Tam poniżej jest jakaś też styropian, ale ucięty. Ten wieniec powinien zaczynać się w tym momencie, a tutaj byśmy mieli miejsce na, na izolację. Obecnie będzie to zaizolowane w ten sposób. Gazobeton jest dosyć ciepłym materiałem, także na strychu nie będzie, nie powinno generować to żadnych problemów. Na dole też tej izolacji jest około pięć do sześciu centymetrów od dachu, także już musi tak zostać. Ewentualne wyjście z tej sytuacji to ocieplać od wewnątrz ściany w części użytkowej, ale już są one wytynkowane, także no teraz trochę już po ptakach. Ostatnio był komentarz na Facebooku bodajże, jak mierzymy wilgotność drewna, jeśli temperatury mamy ujemne na zewnątrz. Tutaj akurat budowa jest ogrzewana, te drewno ma około czternastu stopni. Poproszę chłopaków, zobaczymy to na dole. Ale wilgotnościomierz będzie pokazywał poprawnie i te, te wyniki można normalnie interpretować. A miejsce, którym, które jest przeważnie najwilgotniejsze, to jest kalenica, tak? Czyli obszar wokół kalenicy. Tutaj mamy bardzo suche drewno, budynek jest y, kilku, kilkuletni, tak? Także jest wysezonowany, drewno jest wysezonowane. Wyjąłem go z kieszeni, tak? Także mamy osiemnaście stopni na wilgotnościomierzu. Realnie jest około czternastu, ale drewno jest bardzo suche, wilgotność powietrza jest na poziomie czterdziestu jeden procent, także jest tu po prostu sucho, odpowiednio przygotowane. Zobaczmy jeszcze krokwie tutaj na, na tym strychu. Krokiew też ponad dziesięć procent, niewiele ponad, także bardzo dobrze to wszystko jest przygotowane. Bardzo fajnie, że inwestor przygotował dla nas O S B, bo ponad, byłem tutaj tydzień temu na pomiarach, tej płyty jeszcze nie było, także bardzo się postarał. Dla nas jest to bardzo duże udogodnienie, jeśli możemy swobodnie się poruszać. Sam ją ułożył i zobaczcie, że budynek robi dla siebie i robi to sam, dlatego między górą, między płytą a wełną jest około pięć centymetrów przerwy. Od spodu będzie jeszcze kolejna warstwa, także w strefie ciepłej ta wełna się znajduje, ona nie wymaga aż takiej wentylacji, jakby to był nieogrzewany strych, ale mamy pięć centymetrów, także ta wentylacja jest zapewniona. A zanim przejdziemy dalej, jeśli uważasz, że te treści na naszym kanale są atrakcyjne, są komuś potrzebne i chcesz nam pomóc w rozwoju tego kanału, zapraszam Ciebie do subskrybowania. Lecimy dalej. Ta część, którą teraz, którą będziemy ocieplać, czyli część użytkowa, tak zwane skosy do, do części jętkowej, będzie ocieplona grubością dwadzieścia pięć centymetrów.
I zobaczcie teraz, y, uchwyty też są bardzo dobrze przygotowane, a mianowicie krokwie mają dwadzieścia centymetrów, piana umowna dwadzieścia pięć centymetrów, ale dwa centymetry może ona, że tak powiem, do, dorosnąć. Tak też jest zaznaczone w, w umowie. No i dodatkowe trzy centymetry na grubość stelaża, także przy dwudziestopięciocentymetrowej pianie minimum na trzydzieści powinny być wysunięte grzybki. Tu są bardzo dobrze zrobione. Idealniej by było nawet, jeżeli, jeśli one byłyby na trzydzieści jeden, zawsze mamy troszkę więcej tolerancji. Ale wiadomo, jeśli chodzi o poddasze, każdy centymetr na wysokości jest też na wagę złota przy, przy tych budynkach, które budujecie. Na zewnątrz mamy temperaturę minus dwanaście stopni. Temperatura dyskowania, patrzcie na ten punkt, yy, czyli pokazujemy punkt, temperaturę tu, gdzie właśnie jest ten krzyżyk. Mamy około ośmiu do dziewięciu stopni. Przy murłacie będzie to mniej, tu mamy około trzech stopni. Zwróćmy uwagę też, jest już elewacja, budynek jest y, ocieplony. Tutaj mamy piankę przy murłacie. Połać dachowa powyżej, y, czyli tam żywe drewno y, około ośmiu stopni Celsjusza. W przypadku tutaj, gdzie jest y, murłata, jest już pianka montażowa za, zaaplikowana. Ta temperatura jest o około osiem do dziesięciu stopni mniejsza, czyli mamy tu nawet miejscami ujemną temperaturę. A jest to spowodowane tym, że, że są jakieś tam nieszczelności pomiędzy pianką. Pewnie ona nie jest na całej grubości styropianu, bo styropian jest sfazowany z, ze skosa i pewnie ta pianka jest tylko z zewnątrz i z tamtej strony, a od środka jest, yy, nie ma jej po prostu w ogóle i tam krążyć może zimne powietrze. Ale tu się nie mamy o co martwić, gdyż z tej strony będzie zaaplikowana piana, a patrząc to w tą stronę, to mamy ponad trzydzieści trzy centymetry materiału, czyli tutaj nie mamy jakichś tam jakichkolwiek mostków termicznych możliwych, że później nam coś działo, działo się jakieś problemy. Natomiast w przypadku wełny jest to bardzo newralgiczny punkt, gdzie musicie go bardzo dobrze ocieplić, bo wełnę trzeba ściąć pod odpowiednim kątem, umiejscowić, zrobić zakład i te powietrze w przypadku wełny musi też tutaj być udrożnione, czyli trzeba zrobić szczelinę wentylacyjną i wpuścić te zimne powietrze. Dlatego realnie tu mamy dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów piany, która jest monolitem, a w przypadku wełny mamy powietrze, które musi ją penetrować. No w tym wypadku naprawdę du-, du-, dużo na plus wygrywa piana, bo jest to po prostu cieplej, szczelniej i to z doświadczenia wiemy, że, że nie ma z tym później problemów. I teraz nawiążemy do lambdy, bo są wełny, gdzie lambda jest nawet zero przecinek trzydzieści dwa, zero przecinek trzydzieści trzy. Są to bardzo dobrej klasy wełny, ale tak jak wspomniałem, ta wełna też musi być zamontowana ze szczeliną wentylacyjną. Często się podbije tą szczelinę zrobić z membrany wysokoparoprzepuszczalnej, żeby ta wilgoć Zimne powietrze nie wnikało nam bezpośrednio w wełnę, żeby jej nie wychładzało. Natomiast jeśli zrobicie sznurki, to przy takiej pogodzie, jeśli jeszcze dojdzie nam wiatr, to ta wełna w trzydziestu do czterdziestu procentach jest wychładzana. W wełnie zawsze w okresie zimowym jest więcej, większa ilość wilgoci, która odparowuje oczywiście latem, ale to realnie tą lambdę pogarsza nawet o sto procent, czyli realnie z wełny, która ma zero przecinek trzydzieści dwa lambdę, może wyjść, że ta lambda będzie miała zero przecinek zero siedemdziesiąt, a w przypadku piany lambda zero przecinek trzydzieści osiem. Ogólnie to jest bardzo dobra lambda i materiał jest szczelny i ta lambda zostaje stabilna. I druga sprawa, unikacie tu błędów montażu, bo mówię, bo przy świetnym materiale, tak jak wełna ma zero przecinek trzydzieści jeden, zero przecinek trzydzieści dwa, też możecie ją po prostu błędnie zamontować, a nawet jeśli zamontujecie ją poprawnie, to i tak ta lambda będzie się wahała w zależności od warunków na zewnątrz. Także lambda lambdzie trochę nierówna w zależności od materiału. I lambda teoretycznie jest parametrem stałym, ale ze względu na wilgotność też ona się zmienia. Także temat trochę szerszy, będziemy go poruszać, jeśli będziecie zainteresowani. Dobra, zobaczcie teraz, yy, robiliśmy doświadczenie, nie nieśliśmy węża. W tych warunkach przyjemnie się go niesie, ponieważ jest on podgrzewany, tak? Także wąż, cały wąż ma długość około siedemdziesięciu do osiemdziesięciu metrów, w zależności która ekipa u nas akurat wykonuje pracę. I ma on temperaturę obecnie trzydziestu trzech stopni na powierzchni osłony. Wewnątrz ma około czterdziestu pięciu nawet do pięćdziesięciu stopni. Zobaczcie, że to naprawdę trzeba mieć bardzo dobrej jakości sprzęt, przykładać bardzo dużą wagę do temperatur aplikacji, do temperatur składowania materiału, jak i do temperatur przetwarzania tego materiału, gdyż wszystko jest podgrzewane na samochodzie oraz cały długi wąż ma oplecioną wokół siebie grzałkę, która no, musi ten materiał utrzymywać w stabilnych warunkach, żeby po prostu ta piana była odpowiednio spieniona. Zauważcie coś, o czym nie powiedziałem, a mianowicie bardzo dobrze przy, przygotowana murłata, tak? Tutaj laser poka- pokazuje laserem, czyli od, praktycznie od tej linii mamy wklejony styropian i na nim jest tynk. I zauważcie, że ten tynk już jest wygrzany i ma on temperaturę około dziewięć do dziesięciu stopni, a poniżej żelbet jest o dwa, o dwa stopnie chłodniejszy, czyli mamy tu już ścianę zaizolowaną i to wszystko kamera nam pokazuje. I zauważcie też wszystkie te nieszczelności w przypadku pianki montażowej przy styropianie też pokazują nam wpływ zimnego powietrza do wnętrza budynku. Każdy sęk, każda szpara między deskowaniem, także widać, że jest chłodniejsze, chłodniejszymi elementami. Krokiew jest cieplejszym elementem, dlatego że te promieniowanie się odbija. Każda rzecz ma znaczenie, jeśli chodzi o termikę, o fizykę budowli budynku. My naszą pianę, tak jak wspomniałem, producent deklaruje od minus piętnastu możemy aplikować, ale tutaj mamy miejsca, gdzie są trzy stopnie Celsjusza. Jak zbliżymy się, to będą, będzie to O, zero stopni albo nawet zbiega nam na minus. Większość pian może być aplikowana w temperaturze plus piętnastu stopni. Mówimy tu oczywiście o powierzchni, na którą aplikujemy, tak? To nie znaczy, że tu nagrzejemy do piętnastu stopni, bo obecnie mamy tu piętnaście stopni, a miejscami połać dachowa jest o piętnaście stopni chłodniejsza, tak? Czyli jest około zera stopni. Dlatego trzeba też na to uważać, albo poczekać z aplikacją, albo bardzo intensywnie, punktowo grzać każde pomieszczenie przed samym natryskiem, żeby ta piana była odpowiednio spieniona. No bo jeśli dojdzie do natrysku na taką powierzchnię, to w tych punktach newralgicznych ta piana po prostu może nie być odpowiednio przetworzona i nie mieć swoich właściwości. Podsumowując, żeby być pewnymi, musicie sami to trochę skontrolować. Doczytujcie, dopytujcie, wpisujcie to wszystko w umowy, żądajcie protokołów końcowych na koniec wykonania waszych prac, żebyście później mieli podkład w razie jakichś później problemów, macie wszystko na papierze. Też często poruszam tematy na budowach, czym ogrzewacie wasze budynki. W tym przypadku akurat inwestor ma możliwość podpięcia się do gazu. Jest tu piecyk gazowy, zobaczcie, dom ma sto siedemdziesiąt metrów z garażem. Zobaczcie, jaka mała jednostka może to ogrzać, także sam jestem przed budową domu i zastanawiam się nad wyborem. Może mi coś podpowiecie w komentarzach, w którą stronę iść. Chcę wybudować budynek bardzo ciepły, no ale też serio zastanawiam się nad gazem, nad zakopaniem butli. Kończąc, dzisiaj ocieplamy poddasze mające sto trzydzieści metrów kwadratowych. Koszt tego przedsięwzięcia to jest jedenaście tysięcy złotych brutto, czas pracy jeden dzień. Dziękujemy, zapraszamy do subskrybowania i do kolejnych materiałów.